Bracia, chyba mnie aresztują. Bądź mno. Miej dwa metry. Na boisku mówią do mnie Jason, ponieważ moja twarz została zniekształcona w wypadku. Dlatego lubię nosić swój kask. Bądź delikatnie upośledzony, ale moja mama troszczy się o mnie, bo jest bardzo miła. Miej opłacone średnie studia na piłkę nożną. Bądź cichy wokół kolegów z drużyny. Nie zostań zaproszony na żadne imprezy. Mama w innym mieście. Czuj samotność. Wróć pewnej nocy późno do domu i bądź zmuszony jechać pociągiem, ponieważ koleś, co cię podwozi, jest chory. Wagon jest pusty, poza mną i tą uroczą azjatycką alternatywką, która wygląda jak moja żona Rei. Podziwiaj ją. Ona zauważa, więc zdecyduj się podbić i zagadać. Może znajdź kogoś do rozmowy. Usiądź obok niej, ona się odsuwa. Powiedz, nie martw się, nie mam zamiaru cię zabić, aby ją uspokoić. Nie podziałało. Wygląda na przerażoną. Obejmij ją, pocieraj jej ramię, ponieważ tak robiła twoja mama, gdy było ci smutno. Zaczyna płakać, a jej maskara spływa po jej twarzy. Uznaj to za pociągające i dostań erekcji. Skrzyżuj nogi, aby to ukryć, ale zwróciłeś na to jeszcze więcej uwagi. Pociąg się zatrzymuje i drzwi się otwierają. Ona wybiega. Bracia, czy mogę zostać aresztowany za bycie autystycznym? Czuję się źle, ale była urocza jak Rey. Moja mama byłaby smutna, gdybym skończył w więzieniu.